Cześć! W tym poradniku szydełkowy element, który nazwałam prezent. Do wykonania tego projektu użyję stokrotki. W poradniku będę szydełkowała stokrotką w kolorze żółtym. Przypomnę, w jednej szpulce mamy dwieście metrów na trzydzieści gram. Używam szydełka jeden dwadzieścia pięć milimetra. Zapraszam. Bonus! Jeden kordonek stokrotka wystarczył na wykonanie tych wszystkich elementów. Dużo, prawda? Zaczynamy. Pętelka, sześć oczek łańcuszka, okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe, pracujemy na tym małym kółku. Trzy oczka łańcuszka na słupek, dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę, słupek na kółku, dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę, słupek na kółku. Wykonamy w ten sposób dwanaście słupków. Dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę, okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie mamy dwanaście słupków, a pomiędzy słupkami po dwa oczka łańcuszka na poprzeczkę. Przechodzimy na poprzeczkę, chwytamy za te dwa oczka łańcuszka, wykonujemy oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka, wykonamy cztery słupki dwa razy nawijane, łączone górą. Nawijamy nitkę na szydełko dwa razy. Wykonujemy słupek dwa razy nawijany. Przerabiamy przez dwie nitki, przez dwie nitki, resztę zostawiamy. Nawijamy nitkę na szydełko dwa razy. Kolejny słupek dwa razy nawijany, chwytając za poprzeczkę. Przerabiamy przez dwie nitki, przez dwie nitki, reszta zostaje. Nawijamy nitkę na szydełko dwa razy i jeszcze raz. Na tej samej poprzeczce przerabiamy przez dwie nitki, przez dwie nitki. Teraz te cztery nitki przerabiamy razem. Cztery słupki dwa razy nawijane, łączone górą. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu.
Pięć oczek łańcuszka na łuk. Nawijamy nitkę na szydełko dwa razy. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę. Wykonujemy cztery słupki dwa razy nawijane, łączone górą. Przerabiamy przez dwie nitki, przez dwie nitki, reszta zostaje. Nawijamy nitkę na szydełko dwa razy. Na tej samej poprzeczce. Przerabiamy przez dwie nitki, przez dwie nitki, reszta zostaje. Nawijamy nitkę na szydełko dwa razy. Kolejny słupek dwa razy nawijany. Przez dwie nitki, przez dwie nitki, reszta zostaje. Nawijamy nitkę na szydełko dwa razy. Na tej samej poprzeczce przerabiamy przez dwie nitki, przez dwie nitki i teraz te nitki razem. Cztery słupki dwa razy nawijane, łączone górą. Pracujemy tak całe okrążenie. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko tutaj, przeciągamy, oczko ścisłe. Mamy dwa okrążenia. Mamy dwanaście motywów głównych, podstawowych w okrążeniu. A pomiędzy motywami po pięć oczek łańcuszka na łuk. Tutaj mamy łuk z pięciu oczek łańcuszka. Będziemy wkłuwać szydełko w to trzecie środkowe oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka, oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka, oczko ścisłe na trzecim oczku łańcuszka. Jesteśmy na środku łuku. Oczko łańcuszka. Półsłupek na tym samym oczku łańcuszka. Tutaj zakończymy okrążenie. Siedem oczek łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka. Pamiętamy, wkłuwamy, nie chwytamy i wykonujemy półsłupek. Siedem oczek łańcuszka.
Przechodzimy na kolejny łuk, wkłuwamy szydełko w to trzecie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek. W tym okrążeniu powstaną łuki z siedmiu oczek łańcuszka. Pracujemy tak całe okrążenie. Siedem oczek łańcuszka, okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy trzy okrążenia. Mamy dwanaście łuków w okrążeniu. Przed nami okrążenie czwarte, ostatnie. Tutaj mamy łuk z siedmiu oczek łańcuszka. Przechodzimy na to trzecie oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka. Oczko ścisłe na trzecim oczku łańcuszka. Nie jesteśmy na środku i tak jest dobrze. Oczko łańcuszka. Półsłupek na tym samym oczku łańcuszka. Tutaj zakończymy okrążenie. Półsłupek na kolejnym oczku łańcuszka. Półsłupek na następnym oczku łańcuszka. Trzy półsłupki. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Dwa oczka łańcuszka omijamy, dwa oczka łańcuszka zostawiamy. Siedem oczek łańcuszka na łuk. Wykonujemy ostatnie, czwarte okrążenie. Przechodzimy na kolejny łuk. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka. Wykonujemy motyw główny z tego okrążenia. Półsłupek. Na kolejnym oczku łańcuszka półsłupek. Na następnym oczku łańcuszka półsłupek. Trzy półsłupki. Siedem oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka. Półsłupek. Na kolejnym oczku łańcuszka półsłupek. Na następnym oczku łańcuszka półsłupek. Trzy półsłupki.
Mamy łuk z siedmiu oczek łańcuszka, z siedmiu oczek łańcuszka. Tutaj powstanie róg elementu. Wykonujemy trzynaście oczek łańcuszka. Przechodzimy na trzecie oczko łańcuszka kolejnego łuku z poprzedniego okrążenia, półsłupek. Na kolejnym oczku łańcuszka półsłupek. Na następnym oczku łańcuszka półsłupek. Trzy półsłupki. Tak to wygląda. Dwa łuki po siedem oczek łańcuszka. Kolejny łuk na róg ma trzynaście oczek łańcuszka. Powtarzamy. Spotkamy się na końcu okrążenia. trzynaście oczek łańcuszka na róg elementu. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Oczko łańcuszka. Odcinamy nitki, chowamy. Róbmy to na bieżąco. Gotowy element składa się z czterech okrążeń. Łącząc element z elementem, w kolejnych elementach wykonujemy trzy okrążenia. Wypruję to czwarte okrążenie i wykonam je jeszcze raz. Jeszcze raz. Element ma cztery okrążenia i taki element wykonujemy jeden. Łącząc element z elementem, wykonujemy trzy okrążenia, a czwarte okrążenie wykonujemy łącząc elementy. Elementy łączymy za róg, za te dwa łuki i za róg. Zaczynamy zawsze tak samo. Wykonujemy dwa łuki po siedem oczek łańcuszka. Tutaj wykonamy róg elementu, który ma trzynaście oczek łańcuszka. Ale łącząc elementy wykonujemy sześć oczek łańcuszka, Chwytamy gotowy element, przykładamy lewymi stronami do siebie. Chwytamy za róg gotowego elementu, wykonujemy półsłupek, który liczymy jako jedno oczko łańcuszka. Daje nam to siedem oczek łańcuszka. Następnie wykonujemy sześć oczek łańcuszka. W sumie mamy trzynaście oczek łańcuszka, tak jak we wzorze. Wszystko musi się zgadzać. Przechodzimy na element, który dokańczamy. Wykonujemy trzy razy półsłupek na oczku łańcuszka. Pierwszy, na kolejnym oczku łańcuszka drugi, na następnym oczku łańcuszka trzeci. Trzy oczka łańcuszka. Chwytamy gotowy element, chwytamy kolejny łuk, wykonujemy półsłupek, który liczymy jako jedno oczko łańcuszka. Mamy cztery. Następnie trzy oczka łańcuszka. W sumie siedem, tak jak we wzorze. Przechodzimy na element, który dokańczamy. Trzy razy półsłupek na oczku łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka. Chwytamy gotowy element, chwytamy za kolejny łuk, wykonujemy półsłupek, liczymy jako jedno oczko łańcuszka. Mamy cztery, trzy oczka łańcuszka, w sumie siedem oczek łańcuszka. Przechodzimy na element, który dokańczamy. Trzy razy półsłupek na oczku łańcuszka. Tutaj we wzorze mamy kolejny róg elementu. Łącząc elementy wykonujemy sześć oczek łańcuszka. Chwytamy za gotowy element, chwytamy za ten róg i wykonujemy półsłupek, który liczymy jako jedno oczko łańcuszka. Mamy siedem. sześć oczek łańcuszka. W sumie trzynaście. Przechodzimy na motyw, który dokańczamy. Trzy razy półsłupek na oczku łańcuszka.
Tak to się pięknie prezentuje. Element dokańczamy, tak jak wzór nakazuje. Kolejny element połączymy w tym miejscu za róg, za te dwa łuki i tutaj za róg. Połączyłam za róg, za dwa łuki. A teraz pokażę Wam, jak połączyć elementy w tym miejscu. Łącząc elementy na rogu wykonujemy sześć oczek łańcuszka. Chwytamy robótkę spokojnie, żeby się nie pomylić. Przekładamy szydełko w tym miejscu. Wykonujemy półsłupek, który liczymy jako jedno oczko łańcuszka. Mamy siedem oczek łańcuszka. Następnie wykonujemy sześć oczek łańcuszka. Daje nam to w sumie trzynaście oczek łańcuszka, tak jak we wzorze. Wszystko się zgadza. Przechodzimy na element, który dokańczamy i pracujemy według wzoru. Trzy razy półsłupek na oczku łańcuszka. Tak to się prezentuje. Pracujemy do końca okrążenia według wzoru. Kolejny element połączymy w tym miejscu. Łączymy za róg, za te dwa łuki i tutaj za róg. Połączyłam za róg, za dwa łuki. A teraz pokażę Wam, jak połączyć elementy w tym miejscu. Sześć oczek łańcuszka. Chwytamy robótkę spokojnie, żeby się nie pomylić. Przełożymy szydełko w tym miejscu i tutaj w tym miejscu. Przekładam szydełko tutaj, przeciągam nitkę.
Przekładam szydełko tutaj, wyciągam nitkę. Teraz te trzy nitki przerabiam, wykonując półsłupek, który liczę jako jedno oczko łańcuszka. Mamy siedem. Następnie sześć oczek łańcuszka. W sumie trzynaście. Przechodzimy na element, który dokańczamy. Pracujemy tak, jak wzór nam nakazuje. Trzy razy półsłupek na oczku łańcuszka. I dalej łączymy elementy za te dwa łuki, za róg i wykonujemy element do końca według wzoru. Gotowe. Połączyłam elementy. Możesz tych elementów połączyć tyle, ile chcesz. Możesz z tych elementów wykonać co tylko chcesz. Czy to będzie serwetka, obrus, firana, bluzeczka, chusta, letni szal. Mnie się podoba, jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę, zapraszam na inne moje filmy i do usłyszenia. Cześć!